Wirus wymógł na wszystkich poszukiwanie nowych rozwiązań, które pozwolą spowolnić rozwój pandemii. Zespół projektantów odpowiedzialnych za wgląd nowych iPhone'ów otrzymał od Apple'a zadanie, by stworzyć idealną maseczkę, która chroni pracowników firmy. Na kanale Unbox Therapy w serwisie YouTube pojawił się film, na którym możemy zobaczyć, jak Apple zaprojektował swoją maseczkę ochronną. Produkt musi spełniać wysokie standardy firmy zarówno pod kątem bezpieczeństwa, jak i designu. Nic więc dziwnego, że nawet maska może prezentować się elegancko, a zastosowane w niej rozwiązania zdają się rozwiązywać wiele problemów, z którymi większość z nas spotyka się nosząc maseczkę. Oczywiście na pudełko znajdziemy również kultowy napis Designed by Apple in California. Maseczka od Apple wykonana została z trzech warstw tkaniny i jest znacznie sztywniejsza od powszechnie dostępnych na rynku. Wyróżniają również dodatkowy element zakrywający nos i podbródek, dzięki czemu maska lepiej przylega do twarzy i jest wygodniejsza dla osób noszących okulary. Dodatkowo do maseczki dołączono dodatkowe zapięcie, dzięki czemu zamiast na uszach można zapiąć ją z tyłu głowy. Maseczka od Apple jest wielorazowego użytku i można ją prać do pięciu razy. Firma zaleca, by przed praniem nie nosić jej dłużej niż osiem godzin. Warto jednak zaznaczyć, że maska Apple nie została zarejestrowana jako wyrób medyczny, ale zgodnie z recenzją Unbox Therapy jest wygodna i zdaje się dobrze chronić. Tak zwany wolny rynek. No co, to im zabroni wydać coś takiego. Co będzie następne? Majtki Apple? Ech, dokąd ten świat zmierza? Sprawdźcie koniecznie jeszcze ten film, a my się widzimy już niebawem. Do usłyszenia.